Cześć, siemanko, z tej strony Cloud140, witam was w kolejnym odcinku serii Let's Play Spore Galactic Adventures. Kontynuujemy najazd na tą cywilizację. Na początku weźmiemy sobie przyprawę i w tym momencie chyba się widzimy za kilka minut. Przyspieszę to wam mega, mega przyspieszę. O, ukradłam przyprawę, nie lubicie mnie? <laughs> Haha, mam to w dupie. <laughs> Lecimy, niszczymy. Jestem poza zasięgiem. Tu jest wieżyczka. Tu jest wieżyczka, tu jest wieżyczka. Gdzie wy nie macie wieżyczki, żebym miał do was zasięg? Tu jest wieżyczka, tu jest wieżyczka. Roll. Tu jest wieżyczka, tu jest wieżyczka. Czyli muszę jedną wieżyczkę rozwalić, inaczej nie dam rady was zniszczyć. Dla mnie bomba. Co to było za ostrzeżenie? A, że mnie nie lubią. W dupie z wami, ziomki. Przecież ta planeta jest już moja. T3, ja ją przejmuję. Czy to wam się podoba, czy nie? Dobra. Miotacz pulsacyjny. Mniej energii zużywa, a dość spory ma damage. I niszczymy tą cywilizację. No i dziękuję. Miasto zniszczone, czas na rozwałkę kolejnego miasta. Wieżyczki macie. O, agresywny! Agresor! Nie, to za dużo prądu zużywa. A za mały ma damage. Zniszczmy jedną wieżyczkę, a reszta już pójdzie sama. No serio, jakieś śmieszne kataklizmy. Serio, no, od Imperium Barozaur. Barozaurom chyba się to nie podoba. No dobra, jesteście moimi sojusznikami, więc muszę wam pomóc, no bo to by była bieda. Fioletowi? No dobra, niech wam będzie. To nie jest aż tak źle, ale no to jest niestety wada sojusznictwa. No dobra! Coś się pojawiło na pokładowym radarze. Gdzie to jest? Tu jest coś. Dobra, poszła opona. Następny. Strzał w dziesiątkę. Tu coś jest. Jest! Ale jak go dorwać, żeby nie zabić innych? O tak. Coś tu jest. O tutaj się schował! Aż na drugim końcu planety, z tego co widzę.
Dziękuję. Handel, coś... O, przyprawa. A macie może jakąś broń? Nie macie. No to słabo. Baterie mi się przydadzą w razie W. Zawsze jakiś zapas lepiej mieć przy sobie. O, ferniki. Co jest? O, mogę zaproponować mu przymierze? Gdzie to imperium jest? Masz, gnoju, masz. Nie chcę z tobą prowadzić wojny jeszcze póki przejmuję, kolonizuję. Geny. Gdzie jest ta moja planeta śmieszna? O. Ziomek jak zwykle mi truje dupę. Dlatego musiałem odpisać, była taka dziwna pauza. To nie jest moja... No to jest moja planeta. Aha, dobra, spoko. Naprawmy się. Doładujmy. Handel. Przyprawa. Sprzedajmy ją. O, szła, szła, szła. Go away. Do widzenia. I lecimy na moją planetę rozumnych. Trzeba, żeby nie doszli do kosmosu. Bo wtedy będzie bieda. 20 przyprawy. Ta przyprawa już jest moja. Te 3, no ja chcę to skolonizować. Te 3, no to ty tylko wchodzisz i jest twoje wszystko. Pewno już wieżyczki postawili przez ten czas. Ziomek, spadaj koleś, nie jestem w twoim zasięgu. Ta wieżyczka wąt. 108 przyprawy na godzinę! O, zapomniałem ukraść im najpierw przyprawy, jak bieda z mojej strony, proszę was. Dziękuję, 5 przyprawy. O, ile rozgniewa lokalne imperium. O, powinienem się bać. Wszakże to jest trochę chamstwo, bo napastuje słabszych. Wy jeszcze nic do mnie nie ten. Ja spojrzę, czy macie przyprawę jakąś. Nie macie przyprawy? Idę stąd. Rozwalimy najpierw tego tu, o. Nie macie przyprawy? Nie macie. I macie przyprawę. Jest przyprawa. Kradzież. A tego ja nie chcę. Won.
Dziękuję. I teraz czas na rozpierduchę. Lol. Wieżyczki. Macie dużo wieżyczek, panowie, wiecie o tym? Czas wam je zlikwidować. Mini miotacz pulsacyjny. Jeb! O, zaatakował. Po zniszczeniu pierwszej. Dziękuję. Czas na przejęcie. I dziękuję. O, fioletowy przejmuje niebieskiego. Nie można na to pozwolić. Siema. O, już przejmie go militarnie. A, jesteście osłabieni. Co jest? Idealnie. Oni zanim zbudują statki kosmiczne, zostaną zlikwidowani przeze mnie. Dziękuję. Wracacie do siebie, tak? Macie tyle samolotów. Samoloty by coś mogły zrobić, nie? Ale ja tam nie narzekam. Jest dobrze jak jest. O, najpierw to zabiorę. Dobra. A niech se rozgniewa, a ty won stąd. No i dziękuję. To już jest przejęte. Dziękuję, żegnam, do widzenia. No jeszcze przyprawę dla mnie mają, jak miło. Tyle samolotów, tyle czołgów, nic nie jest w stanie mnie powstrzymać. Wow! No, rozgniewa lokalne imperium, bywa, niech rozgniewa. Wszakże za chwilę będzie martwy, więc co mnie to obchodzi. Wow, przyprawa! Dziękuję. Kolonia zniszczona.
I dziękuję, ta planeta może być moja. Nie wiem, weźmy sobie gdzieś przy wodzie, żeby mieli morze, dostęp do morza, żeby tak było ładnie. Czemu? Bo mogę. I to jest moja kolonia T3. Pierwsza kolonia T3, 0 na 12. A po co ta bariera śmieszna? Przecież jesteście na T3. Dobra, sprawdźmy. Mogę normalnie wam obkupić was, znaczy... Mała willa to chyba było ich, tak? Dobra, tu mamy park rozrywki, to ja też wam kupię. Co? Nie, nie, ja mam pałac rozrywki, nie chcę go. Cancel. Nie będę teraz robił żadnych placów tych, bo to jest zbyt śmieszne. Małe kasyno, mennica. Dobra. 16 tysięcy za wieżyczki, masakra. Ze 3 wieżyczki wam postawię. Musicie mieć jakieś wieżyczki. Zakład pracy, park rozrywki, dom. Dobra, na razie niech będą mieli większe morale niż przyprawy. Lol. I więcej mnie nie stać, no bywa. Pojazdy. Nie można tutaj. Czołg. Nie, kolonia, ziomek, nie rób tego, nie. Cancel. Zagraj w każdej fazie i skorzystaj z każdej fabryki. Aha, no nie wiedziałem, że taki jest achievement. Szpanowóz, czy szpanoczołg, czy szpanowóz, szpanozyna. Czy szpanoczołg? Szpanoczołga weźmiemy. Dobra, chyba możemy stąd lecieć. Zarąbisty patent. Przejęcie T3 na 0 na 12, tyle stwierdzam. Ferniki. Znowu chcecie hajsa, tak? <laughs> Brak funduszy! Jak mam wam dać? Nie mam funduszy. Handel. To se sprzedamy. Dobra, macie te fundusze, ale muszę tą misję wykonać, bo to jest bieda, nie? Totalna. Masz, masz, gnoju, masz. Żryj to, udław się ty szujo. Dobra, tu mamy sojuszników. Zapobiegnij wojnie, czyli musimy się udać na jakąś... Ganinedus. Gdzie jest Ganinedus? Jak się dostanę tu, to powinienem wiedzieć. Gdzie jest Ganinedus? Plejady. Spotkaj się z księciem wodzem w systemie Plejady 14. Plejady 14, to jest właśnie tam. Dobra, lecimy.
Najpierw lecimy po artefakt, a potem... O ile to nie jest pułapka. Nie, to nie jest pułapka. Jaka wodna planeta. Nie jest przyjazna z tego, co widzę. Coś znalazłem, nie wiem co to. Dobra. Zwoje ekologa. I teraz Plejady 14. Gracja, Hannibal, Ganimedes. To mamy tu polecieć. To jest misja. Zapiszmy sobie lepiej. A nóż widelec, żeby nie było jakiegoś przypału. Nie, to brzydkie słowo! Żeby nie było szaszoru. No, to jest lepsze słowo. Potężny klan o krok od wojny. Czy pokój zwycięży? Nie mam co uruchamiać stylisty. Bym pistolet co ogarnął jakiś, bo taki kosmiczny pistolet byłby naprawdę spoko. No hej. A skąd znam ten zamek? Chyba goś Gulda. Oskarżenia wiszą w powietrzu, a miecze brzęzą. Od czego zależy zapobiegnięcie wielkiej bitwie. Książę Matuletti. Niebieski. Na co jeszcze czekasz? Jest robota do wykonania. Nikczemny baron porwał Julia, mojego syna. Mam ochotę ryczeć z wściekłości. Wypowiemy wojnę, jeśli mój syn nie powróci cały i zdrowy. Weź zwój, który za mną leży i baronowi... Za mną leży i baronowi bez zwłoki go zanieś. Jeśli ten niewzruszony pozostanie, moja armia spuści mu tęgie lanie. Hops. Baronowi... Daj obiekt niebieski zwój stworowi baronowi Kapulekki. A gdzie jest baron Kapulekki? Co tu jest? Gdzie jest lupa, lupa, lupa? <laughs> Ja, pielgrzym Fishrock. Wieśniak. To jest ten baron, baron Kapulekki. Trzymaj. Masz zwój, pogadaj ze mną.
Przeczytałem te bazgroły, jestem zniesmaczony bez mała. To moja piękna córka Romelia, to ona została porwana. Dość się księcia łga z podłem nasłuchałem. Przygoda się do marszu, jeszcze dziś nacieszę wzrok księcia martwym ciałem. Moja córka musi być znowu ze mną, każdy się ugnie przed Kapulekkich potęgą. Dobra, ja już się domyśliłem bez tego, co się tu dzieje. Oni poszli gdzieś po prostu we dwoje. A ich rodzice myślą, że są porwani. Gdzie jest ten ziomek? Tu z nim mam pogadać. Gdzie ten sklepikarz? A tu jest. Gdzie jest Romelia? Pozwól, że powiem ci na ucho swą opowieść. Zgnije w lochu, jeśli baron się o tym dowie. Jego córka kupiła butelkę wina wykwintnego w mym kramie. Rzekła, że pragnie je wypić ze swym kochaniem. Jezu, jakie rymowanki! Aby odnaleźć Romelię, podążaj starym, piaszczystym szlakiem, tyle powiem. Misja niesamowita, tego się nie spodziewałem po Spore. Bob Piekarz. W istocie mam pewne informacje na temat Romelii losu. Wpadła to dziś rano, powiedziała, że przez spóźnienie narobi sobie <laughs> bigosu. Co to za rymowanki? Szukała czegoś słodkiego i kupiła ciasto tego ranka. Potem udała się na wycieczkę nad jezioro porzuconego kochanka. Nie została porwana, lecz czeka ją randka. <laughs> Ktoś wymyślił niezłe rymowanki w tej misji. I jeszcze ostatni sklepikarz. Gdzie on jest? Tu. Pataj! Julio nie został porwany, nad opiekuńczy ojczulek nabrał cię. Był tu niedawno, potem w kierunku zbocza udał się. Chciałbym zobaczyć obrączkę z czystego złota. Chciał, żebym obrączkę z czystego złota wykuł dla niego. Wkrótce znajdzie się ona na ręce ukochanej jego. Nie został porwany, ma zamiar uciec z ukochaną. <laughs> I co, pewno będę musiał ich znaleźć. Tam coś mam. Tam jest chyba spawn point, co? Znaczy spawn point. Miejsce, z którego się teleportowałem. Porozmawiałem z Julelio Capulecki i z Romelia Capulecki. Aha, Julio Monutuletti, Romelia, <laughs> Romeo i Julia, serio? <laughs> Serio? Romeo i Julia. <laughs> I to, jak oni wyglądają? Pataj. No. Myślałem, żeśmy to bezpieczni od niebezpieczeństw wszelakich z dala. Ale przecież zepsuł nasz romantycznie spot bez mała. La Boga, rzecz za niedługo wybuchnąć ma wojna. Muszę wracać, co by rodzina moja była o mnie spokojna. Skrywanie mych uczuć w melancholię mnie wpędza. Czas wracać do domu i wszystko ojcu wyznać czym prędzej. I teraz z Julio Moltuletti. Julio? To, aha, to jest Julia. Znaczy Julio czy Romeo? <laughs> Jak ci się udało nas znaleźć? Nie możesz nas w spokoju ostawić? To jezioro idealnie jest dla dwojga, ale troje to za wiele do zabawy. Cóż ty mówisz? Bitwa wielka nas czeka? Ojciec zawsze się denerwuje, kiedy z domu uciekam. Gdyby przeze mnie doszło do wojny, sumienia wyrzuty miałbym. Lepiej będzie, jeśli wrócę, chociaż zostać tutaj chciałbym. <laughs> Połącz Julio Monuletti, połącz Romelia Kopulecki. Ale jak ja mam ich połączyć? Oni gdzieś idą. Jak ja mam ich połączyć? Książę i baron, tak? Dobra, książę teraz. Pogadamy z książę. Przez te urwisy ich miłosne zachcianki, mało nie stanąłem z Monulettim w śmiertelne szranki. Wszystko okazało się małym nieporozumieniem. Od tej pory będę miał na nich większe baczenie. Moja słodka Romelia chciała ślubnego kobierca, ależ mi głupio, czuję na twarzy rumieńca. To jest Romuelia. Aha, dobra, czyli nie Julia, tylko Romuelia. Julio zamiast Romeo. <laughs> Dobra, z baronem teraz trzeba pogadać. A zatem pomyliłem się, jak rany rety. Julia nie porwali. Uciekł do kobiety. Ach, byłem gotów Kapulekki zabić co do jednego. Dobrze się pojawił i odwiódł mnie od tego. Za miłość między Romelią i Juliem. Dziś wszyscy pospołu ucztujem. Jeny. Ale ktoś miał łeb, żeby stworzyć taką misję. Taniec radości. Udało się, cóż za pokaz umiejętności, prawie bez ruszania się z pokoju. Pokój osiągnąć, brawa, wielkie brawa. Level up! W końcu!
Mi by się przydał jakiś pistolet, ale atak rakietowy, uderzenie pioruna, pulsator, czyli cięcie energetyczne muszę sobie ogarnąć. Okej. Gotowe. <laughs> Misja przednia, tyle powiem, nie? Śmieszna misja, lubię takie misje. Się zdziwiłem po prostu. Okej, dobra. Handel, chcecie coś kupić? Dobra, może zaproponuję wam sojusz. Dyplomacja. Sojusz. Nie, nie mowy nie ma, no dobra. A może szlak handlowy z wami? Jest szlak handlowy, dobrze, fajnie. I to już wszystko w tym odcinku. Na ten moment ja już się będę z wami żegnał i pozdrawiam.